Ludzie zastanawiają się, czy da się połączyć rozwój, zarobek, życie prywatne. Odpowiem Ci, że się da, ale trzeba przestać dzielić życie na czas dla siebie i czas na robotę. Robota, działanie, praca to musi być Twój styl życia. Nie coś, co musisz, a coś, co chcesz. U mnie to się zlało, bo mam system, który działa każdego dnia, który sam przez siebie przygotowałem, który pasuje do czasu dla siebie i na robotę. Te dwa różne pojęcia złączyły się w jedno. Zarabiam i rozmawiam z ludźmi na przerwie na kawę czy na herbatę. Uczę się rynku, jadąc autobusem. Poświęcam każdą swoją wolną chwilę na coś wartościowego, a przy tym nie tracę życia. To, że ja mam elastyczność, to nie jest wymówka. To jest przewaga, której da się wyuczyć i którą da się stworzyć. Bo najczęściej ludzie mówią: nie mam czasu. To się nazywa wymówka. Bo zdałeś sobie sprawę, ile masz rzeczywiście czasu? Każdy ma 24 godziny i każdy je dysponuje tak, jak on chce. Pytanie do ciebie, jak ty chcesz zdysponować swoje 24 godziny? Przeleżeć cały dzień w łóżku, przesiedzieć cały dzień w pracy, przesiedzieć cały dzień na TikToku, czy jednak zrobić coś innego? Zaobserwuj mnie, jeśli chcesz łączyć to, co ważne, z tym, co lubisz.